Kontynenty są w ciągłym ruchu, to akurat jest fakt i tak jest. Ale nie o to chodzi. Chodzi dzisiaj o to, no dobra, o to chodzi. Ale konkretnie dzisiaj się skupimy, skąd ten ruch się wziął, co tworzy i tak dalej. Ale dobra, najpierw w ogóle powiedzmy sobie o tym ruchu. Jaki kontynent najszybciej się przemieszcza? No oczywiście o zgrozo ten najbardziej pokrzywdzony kontynent, czyli Australia. Najpóźniej odkryta, największe nietoperze, najbardziej zróżnicowana, może niekoniecznie najbardziej zróżnicowana, no ale nie oszukujmy się, Australia to Australia, to jest inny świat. No i ten inny świat przemieszcza się dziewięć centymetrów rocznie. To nie jest jakoś dużo, no przynajmniej tak nam się wydaje, ponieważ jeżeli o to chodzi, no to jeszcze miliony lat temu te wszystkie kontynenty były połączone w jeden wielki kontynent nazywany Pangeą. To na tym kontynencie żyły sobie dinozaury i było fajnie, ale one nagle się rozłączyły, te kontynenty, i mamy takie, jakie są dzisiaj. Na przykład jakbyście zobaczyli to, na przykład Europa pasuje, jak się ją tak złoży z Kanadą, albo na przykład Brazylia i Afryka, tak <laughs> mogą yy, zostać połączone. I co ciekawe, Półwysep Indyjski, on był połączony z Madagaskarem bezpośrednio. On przebył taką długą drogę i uderzył w, <laughs> uderzył w Azję, tworząc najwyższe góry na świecie, Himalaje. No dobra, ale właściwie skąd się to wzięło? Dlaczego kontynenty się ruszają? Odpowiedź jest prosta. To znaczy, no prosta. A mianowicie płyty tektoniczne, one są jakoś tam podzielone. Na przykład jest płyta eurazjatycka, Europa i Azja są połączone jedną płytą, ale co ciekawe już półwy-, półwysep indyjski na przykład, on przebył, jak mówiłem, długą drogę i dlatego jest oddzielną płytą tektoniczną. No i istnieje takie coś jak konwekcja. Konwekcja, chodzi o to, że ciepło idzie zawsze do góry. No i właśnie, dlaczego tak się dzieje? Ponieważ jak jest coś ciepłego, to ma mniejszą gęstość. A jak wiadomo, większa gęstość wypycha mniejszą gęstość na górze, na górę. Albo w, no po prostu wypycha. Czyli że tak jakby jeżeli wnętrze Ziemi jest gorące, no to wtedy ta magma, która znajduje się we wnętrzu Ziemi, ona jest gorąca i ma małą gęstość. No i wtedy na górze, przy płaszczu Ziemi, znajduje się również magma, ponieważ Ziemia nie jest samą skałą, ponieważ Ziemia jest ogólnie ta, tak jakby taki płaszcz ma zrobiony ze skał, a pod tym jest magma, no nie? No i we wnętrzu Ziemi jest gorąca magma, a przy samym płaszczu jest, no, zimna magma. No i jak jest gorąca magma, to ona ma mniej, małą gęstość, no i idzie w stronę płaszcza Ziemi, po prostu zostaje wypychana przez zimną magmę i wtedy ta zimna magma, no zimna magma, no ale zimna magma, <laughs> chłodniejsza magma ogrzewa się we wnętrzu Ziemi i ponownie jest wypychana i w ten sposób powstają ruchy, które przesuwają płyty tektoniczne. Innymi słowy, ciepłe ze środka jest wypychane do góry, zimne z góry wpływa do środka, ogrzewa się i jest wypychane przez kolejne zimne.
No dobra, no i co nam powstaje w wyniku właśnie tego ruchu kontynentów? A mianowicie płyty mogą na siebie albo się rozrywać, albo na siebie nachodzić. I jak na siebie nachodzą, to się nazywa subdukcja. No a kiedy się rozchodzą, to tworzy się coś, co się nazywa ryft. I ten ryft sięga aż do ogniska magmy. Tak. Do takiego, no czy to jest ognisko magmy? No może niekoniecznie, no do tej magmy sięga, no nie wnętrza Ziemi. No i po bokach tworzą się grzbiety oceaniczne. Czyli tak jakby ten ryft jak jest rozrywany, to on idzie aż do samego praktycznie wnętrza tej skały. Do, do końca tej skały, no bo ta skała się gdzieś kończy i zaczyna się magma, no nie? Dodatkowo w momencie, w którym płyta oceaniczna wchodzi pod płytę kontynentalną, to jest płyta kontynentalna, a to jest płyta oceaniczna. To one w pewnym momencie powstanie coś, co się nazywa rów oceaniczny. Yy, czyli to będzie wtedy, jak widzicie, o tutaj jest taka jakby jeszcze przerwa, one załóżmy, że się prędzej czy później jakby wyrównają, ale ogólnie to jest takie wgłębienie na po prostu w miejscu, w którym pod płytę kontynentalną wdziera się płyta oceaniczna. Czyli, że dryf kontynentów bierze się z ruchu magmy. To tak w skrócie. I w ten sposób tworzą się różne inne rzeczy, ale to by było na tyle. Widzimy się kiedy indziej. Cześć.